Dzień dobry Państwu. Wspólnie z nową panią dyrektor, panią Agnieszką Ruszel, jesteśmy w przedszkolu publicznym w Soninie. Przedszkole przeszło pewne zmiany. Bardzo nam się rozrasta. Niedawno otworzyliśmy szósty oddział, właściwie kilka minut temu oficjalnie miało to miejsce, ale stworzenie, zorganizowanie szóstego oddziału wymagało też pewnej przebudowy organizacji, jeżeli chodzi o żywienie. Czego się doczekała placówka w Soninie, pani dyrektor?
Doczekała się windy towarowej, dzięki której jedzenie może wędrować na górę i nie musimy dźwigać.
Proszę zademonstrować, jak to działa.
Bardzo proszę.
Jak działa nowa winda w nowoczesnym przedszkolu.
Otwieramy windę.
Mamy dla dzieciaków z okazji Dnia Przedszkolaka trochę słodyczy, więc może te słodycze zawieziemy na górne kondygnację windą, tak?
Tak.
Pani dyrektor, proszę załadować, <laughs> załadować paczuszkę.
Bardzo.
I tak.
Zasuwamy windę i włączamy przycisk i już.
A my idziemy może na górę, zobaczymy, jak towar tam pojechał. Na co dzień winda jest potrzebna, bo wiadomo, wydawanie takiej ilości posiłków dla stu sześćdziesięciu czterech dzieci jest, byłoby sprawą dość problematyczną. Na parterze mamy kuchnię, na górze cztery oddziały, na par-, cztery oddziały są na górze, więc żeby troszeczkę ułatwić pracę, em, paniom, taka inwestycja była potrzebna, no bo wafelki to może okazyjnie tu jeżdżą, ale na co dzień po prostu ciepłe posiłki, które z najwyższą starannością są tutaj przygotowywane. Podejdźmy na górę, odbierzemy przesyłkę.
Dobrze.